Kiedy wszyscy zaczęli sprzątać przed świętami, my zaczęliśmy robić remont. Zrobiliśmy szybki remont łazienki, przedpokoju i na koniec została nam kuchnia. A tu kilka obrazków, jak to wszystko wyglądało mniej więcej w trakcie. A z naszej sypialni zrobiliśmy składzik. No i postanowiłem ściąć trochę włosy. Tak wygląda fryzura przed, a tak wygląda po. No i tak zaczynamy pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Miałem takie dwa advent calendar z czekoladkami, więc po kilku dniach już przestałem nagrywać, bo za każdym razem praktycznie było to samo. trzeciego grudnia u nas kolejny dzień remontu. Nie, przyniosę. Witam Was w kolejnym filmie. Idę właśnie po ozdoby do piwnicy. Ozdoby na balkon. Także będziemy stroić dzisiaj. Jak widzieliście, mamy jeszcze remont. Kończymy w sumie własnymi siłami, robimy. Dlatego to tak, tak długo trwa. Robię szlifowanie, robię gładź i tak dalej, czyli takie pierdoły. Pierwszy raz robię, pierwszy raz robię remont. Sorry, że tak hałasuję tutaj. Pierwszy raz robię remont, więc to tak trochę długo trwa. Dodatkowo jeszcze mam dużo pracy, więc to też jakby potęguje ten, ten przedłużony czas remontu. Natomiast teraz właśnie mieliśmy jechać na choinki. Miejsce, w którym byliśmy rok temu, naprawdę polecam. Trafiliśmy przez przypadek, bo inne miejsce było już zamknięte. To chyba była nawet niedziela.
E, to miejsce naprawdę polecam. Są tam do ścinania ręcznie, własnoręcznie choinki, do kupienia też takie, które oni ścieli, ale są naprawdę dobrej jakości, z tego względu, że jak kupiliśmy kiedyś pod Ikeą czy pod Realem, chyba w tych takich stoiskach, no to nas, nam przez miesiąc nie brała w ogóle wody i dlatego jak pojechaliśmy rok temu na, na to miejsce przypadkiem i tam wzięliśmy tą choinkę, nie to, że była fajna taka zgrabna ta choinka, to dodatkowo było jeszcze to, że pobierała normalnie wodę, nie gubiła igieł i bardzo długo nam trzymała, aż żal było się z nią pożegnać. Dlatego teraz w tym, w tym roku też chcieliśmy tam pojechać, natomiast no teraz było zamknięte, więc teraz i tak mam remont, więc jest dużo kurzu w mieszkaniu, kurzy się, dużo jest do sprzątania, więc no całe szczęście, bo musielibyśmy jeszcze teraz się trochę na, namachać tego. Nie to, że ozdoby, to jeszcze remont, jeszcze chcemy w kuchni trochę po odświeżyć to, odświeżyć, bo, bo nie mówię o takim totalnym remoncie. E, dzisiaj sobie jeszcze trochę na balkonie przystroję i później dopiero zacznę robić kuchnię. Trochę z tego do robienia. Ostatnio robiłem porządki, no takie małe porządki, no ale to, to wszystko, co tu jest po prawej stronie, czyli te krzesła to po ekspresie i takie kartony po odkurzaczu też, to jest do wyrzucenia. Natomiast tutaj zobaczyłem, że jest kilka takich ozdób świątecznych i tak się zastanawiałem, czy tu są jakieś lampki jeszcze, ale to nie, jednak nie. Najpierw będę zwijał z balustrady, także, bo to jednak pod z wiatrem to się niszczy. Tak jak widzicie, tutaj po prostu był mocny wiatr, to było chyba do góry nogami i po prostu to się po, pourywało. Także teraz po prostu na zimę, jak jest gorsza pogoda, to o, tutaj tak samo. To już mam kilka lat, ale właśnie przez to, że był wiatr, to, to się po, pouginało, tak? I później ten, te elementy pourywały, dlatego teraz na zimę chowamy. W sumie na jesień już powinienem to schować, ale trudno. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale jak się zrobi ciemniej, to jeszcze wam pokażę, bo teraz w taką pogodę to nie za bardzo to widać. Sam się zastanawiałem, czy one świecą, czy nie, ale widzę, że niektóre słabiej, niektóre, mo- niektóre mocniej żarówki, ale to luz. Dobra, jeszcze jak się zrobi ciemniej, nie wiem, czy mnie słychać w ogóle, bo tutaj imprezkę mają. Mam rzęsy takie zamarznięte troszkę. Wtedy wam jeszcze raz pokażę, jak to wszystko finalnie wygląda. Chociaż ten pomarańczowy wąż wszystko świeci, ale widzę z tych małych takich żarówek jedna mocniej, A tutaj na przykład, nie wiem, czy to będzie widać, a tu słabo. Więc zobaczymy, czy, to, czy one po prostu się przepaliły. W tym roku już nie będę za bardzo inwestował w to, bo to już jest za późno. Zanim coś by doszło, to a w sklepach nie ma takiego czegoś fajnego, więc... A wracając do tematu właśnie tego Adventskalendra, to tutaj trójeczka była też takie małe jajko jak to pierwsze pod numerem jeden. A tu wiadomo coś słodkiego, więc jak będzie coś ciekawszego, to może to będę nagrywał. Jakieś większe pudełka, to wtedy się opłaca nagrać, ale jak są takie małe, to zresztą większość to i tak będą czekoladki. A jeszcze wracając do tych lampek, no to się okazuje, że połowa lampek nie świeci albo słabo świecą, więc będę musiał jutro do Action chyba zajechać, albo do Pepco zobaczyć, co tam będzie. Dokupię sobie coś, coś właśnie na ten styl. A tak wygląda w nocy. Jest oświetlony fajnie, coś tam miga, natomiast właśnie to połowa tych światełek jest trochę słaba. Więc jutro będę musiał się wybrać do sklepu i zakupić na wymianę. Także nie wiem, czy te po prostu zostawię, chyba że będę miał takie same, identyczne, ale raczej wątpię. Więc to będę musiał po prostu ściągnąć. Ale to nie jest dużo roboty. Poniedziałek, czwartego grudnia. Dzisiaj w końcu napadało trochę więcej śniegu. Tak mi się wydaje, bo, bo ostatnie dni tylko po prostu pruszyło. Ale nie chce mi się dzisiaj jechać do Action ani do Pepco po lampki. Miałem plan siłka i tak dalej, ale sobie odpuściłem. Kolejny dzień mini remontu dzisiaj. Stwierdziłem, że na razie odpuszczam sobie siłownię, szkoda, ale wolę zrobić remont tak do końca. A ja wam już pokazuję, co dzisiaj jest pod czwóreczką. A wczoraj trójka nie była zachwycająca, więc mam nadzieję, że dzisiaj jest czwórka trochę większa. Jest trochę większa. Tutaj tego chyba nie będę otwierał, bo tu są ciągle pralinki. Zresztą te pralinki możecie zobaczyć tu, więc to sobie zostawię na później. A czwórka wygląda stąd. O, kinderka. Ogólnie to czekolada Kinder jest mega słodka i chyba najlepsza z tych wszystkich, ale poświęcam się tylko dla was, bo e, ogólnie miałem ograniczać słodkie i od nowego roku planuję nowy challenge, taki mój mały, w którym będę bardziej liczył kalorie. Dobra, moje zakupy nie wyszły tak jak powinny. Miałem w planach zakupić, to nie jest akurat kupione, miałem w planach zakupić kilka fajnych rzeczy, e, typu maska do e, pyłów, jak będę szlifował, I szczotkę do auta, taśmy, które miałem te kolorowe z Action i coś jeszcze, nie pamiętam co. Lampki chyba na balkon. Niestety się nie udało kupić, bo były takie zwykłe lampki, a ja chcę takie migające, żeby to ładniej wyglądało. Nie jestem zadowolony z tych zakupów. Kupiłem trytytki, które mi się przydadzą, bo jak będą nowe lampki, to tamte trytytki już się skończyły. Worek na odpady właśnie, jak będziemy robić remont. I szczotkę, którą kupiłem w Woolworthie za trzy euro. Może w weekend pojedziemy do Ikei i tam się coś kupi. I e, może będą też lampki w promocji, bo to już jest połowy, połowa grudnia, nie, połowa, początek grudnia. W sklepach już się zmienia asortyment, także może będą już promocje jakieś.
Piękna.
No to już widziałem wcześniej. No. No. Kolejny dzień, kolejny dzień remontu. Właśnie jadę sobie do Bauhausu kupić zlew, jeżeli będzie w dobrej cenie. Już mamy prawie skończoną kuchnię i pokoje. W pokojach w sumie nic nie robiliśmy przed świętami, to są przed świętami tydzień. Natomiast teraz muszę dokupić farbę, bo chcemy drugi raz pomalować, pomalować drugą warstwą łazienkę. Nie, łazienkę już mamy skończoną. Chcę pomalować kuchnię jeszcze raz. Mamy już podłogę. Tutaj widzicie, tam jest jeszcze yy, tam jest jeszcze półka pod lustro. Lustro też chcę przywiesić w końcu. I kupić może farbę do drzwi, bo poprzednio właśnie malowałem, ale coś mi nie wyszło i zostały pomalowane w połowie drzwi. Teraz jeszcze przynieśliśmy drzwi z piwnicy, więc one są czarne. No brudne po prostu. No czarne to przesada. Brudne. I co tam jeszcze? Lampy zamówiliśmy. Pokażę wam. Ale wydaje mi się, że teraz no rodzice przywiozą nam lampy, bo zamówiliśmy z Allegro.
Mhm.
Coś jeszcze na to kładziesz?
Dobra. Bo beza mi się trochę zepsuła, ale jaki będzie smak, jaki to będzie pyszne. Mm. Yes. Bo ona w filmie ostatnio gadałam.
No.
I ona mówi, że nigdy jej nie wychodzi beza. A jak kiedyś pamiętam, jak robiłam bezę, to ona z pół godzinki tylko była w piekarniku.
Mi wychodzi czasem i tyłem.
Z mascarpone, śmietanką i czymś jeszcze. I powiem Ci, że super yy, smakowało.
No. Ale to ci mogę zrobić zdjęcie.
No i tym jak już wyjdzie, nie?
Bez winka to nie jest zabawa. Nie jest to typowy vlogmas, jak widzicie u innych na kanałach. Natomiast u nas jest bardzo ciężko z czasem, żeby to ogarnąć. Dopiero co zrobiliśmy, skończyliśmy remont, chociaż nie do końca, bo kuchnię jeszcze zamierzamy w styczniu, lutym dokańczać. Ale widzicie, brodę mam zrobioną, obciętą, ale włosy już odrastają. I tutaj wszystko jest powrzucane.
Tu mamy zlew. Na pewno wiecie o, z poprzednich filmów. Tu są lampy, w tym takim długim, tam jest kran i jest pełno paczek, które do nas przyszły. Między innymi paczka z konkursu, którą wygrałem z S F D i paczka, którą zamawiałem z FitWoman, ponieważ większość już odżywek, które mamy, się pokończyły i całe szczęście, że przyszły paczki. Natomiast wydaje mi się, że teraz będę musiał zrobić znowu przeliczenie tych wszystkich odżywek, czy mi przypadkiem, e, się nie pokończą te, które zamówiłem, bo nie wiem, w jakiej ilości je zamówiłem. A naprawdę w tym miesiącu się bardzo dużo działo. Jak widzicie, fajną torbę kupiłem, ale to wszystko Wam pokażę później chyba, no z tymi kurtkami tak samo Wam pokażę, bo kup-, kupiłem tego naprawdę sporo. Jak widzicie tutaj, e, moja druga kurtka, tu jest, e, bezrękawnik, czwarta kurtka i piąta kurtka. Dodatkowo jeszcze takie czapki kupiłem, dwie Jack, Jack Wolfskin i dodatkowo jeszcze, e, kupiłem taką nerkę, ale właśnie mówię, teraz nie mam czasu za bardzo, rodzinka do mnie wpadła, więc to Wam tak pokrótce teraz pokazałem. Bardzo dużo rzeczy tam zostało, także mam na styczeń jeszcze trochę filmów do zrobienia. Tu są żarówki do lamp, żarówki Smart Home, czyli będę odpalał to wszystko z Alexy, z zegarka będę próbował. Mam połączenie z Alexą, także wszystko na spokojnie sobie będę to chciał połączyć, ale to dopiero później. I też mam stare ledy, które są na telewizorze. Mam czterdzieści metrów ledów, więc dzisiaj jak znajdę czas, to może zamontuję je w kuchni chociaż. A jeszcze tak swoją drogą, to prawie miesiąc już nie ćwiczę na siłowni. Nie, nie kontuzji, ale właśnie remont. Chcieliśmy skończyć do świąt, więc tak się spiąłem, że z remontem dokończyliśmy, ale z siłownią już tak nie bardzo, więc od stycznia, od lutego może zacznę nowy challenge i mam nadzieję, że tym razem będzie dużo lepiej. Jeszcze tylko jeden dzień do końca roku. Jest trzydziestego grudnia. Wczoraj zacząłem sobie ćwiczyć. Pierwszy trening po prawie dwóch, trzech tygodniach, nawet nie pamiętam odkąd skończyłem ten challenge, to naprawdę kiepsko mi szło z treningami. Po pierwsze dlatego, że mieliśmy remont. Jak widać, dużo jeszcze rzeczy tutaj zostało. Tu jest zlew, gdzieś tutaj jeszcze jest kran i tak dalej. Tu jest jeszcze kilka rzeczy. To wystawiłem tylko po to, żeby to wszystko, co było na biurku, znalazło się w tym pojemniku. Jak widać, jest jeszcze dużo rzeczy.
No i, i fajną rzeczą, e, zaraz wam pokażę. Tu są, e, tu są żarówki do lamp, które zamówiliśmy. Wyglądała jak papierosy, tak się zastanawiałem przez chwilę, kto to zamawiał. Kontakty jeszcze, jak widać. I baterie. Trochę baterii sobie nakupiłem. Te są, te są zwykłe baterie. Z Amazonu oczywiście, jak widzicie. Zaraz sobie to pochowam. Ale tutaj, jak widzicie, jest trochę tych baterii. Natomiast y, też mam ładowarkę. To są baterie, które można ładować. Fajna sprawa. Malutkie też są do, malutkie też są do ładowania. I, i te. Z tego względu, że teraz w święta bardzo dużo e, mieliśmy lampek na baterię. Między innymi te. I wiadomo, te baterie działają cały dzień, całą noc. To szybko się to wszystko rozładowuje. Stąd zakupiłem tyle tych baterii. Ale no, mamy lampki w łazience, w kuchni, w tym pokoju, w salonie. Także wszędzie, gdzie się dało, poustawialiśmy sobie baterie. W przedpokoju też, pod lustrem. No, wracając do tematu siłowni, to właśnie wczoraj robiłem trening nóg w domu. Dzisiaj już pierwsze zakwasy na pośladkach. Muszę też kolejny trening zrobić sobie w domu. Dzisiaj klatka wypada i przedramię. Zaraz będę rozkładał sprzęt, ale yy, idę najpierw do piwnicy zobaczyć, jakie mam ciężary, bo jeszcze zamówiłem ciężary dziewięćdziesiąt kilo. Kilka krążków przyniosłem do domu, natomiast te, te większe chyba zostały jeszcze w piwnicy, więc muszę teraz iść zobaczyć, jakie są te krążki duże. Jestem już w piwnicy i tu widzę trzy kartony. Mi się wydawało, że ja zamawiałem trzy kartony po trzydzieści kilo, więc tu są trzy. I wychodzi na to, żadnego z tych kartonów w ogóle nie przyniosłem do domu. Nawet nie wiem, nawet nie wiem, czy będą pasować na moją sztangę, bo ona jest malutka. Ale jednak są dwa rodzaje ciężarów i jedne są takie, że pasują, ale już widzę tutaj, że to jest pięć kilo i chyba będę miał więcej takich pięciokilówek, chociaż tutaj jest jeszcze coś większego. Biorę do domu cztery dziesiątki, czyli czterdzieści kilo. Tu są dwie piątki, tu są jeszcze piątki. Jeszcze tutaj są piątki. A tu w ostatnim opakowaniu są takie małe ciężary jak ten, czyli jeden dwadzieścia pięć, chyba dwa i pół tam na końcu jest, więc tego chyba już nie biorę. Ciężar pasuje, więc jeszcze sobie przyniosę kilka krążków i będę ci, i będę działać.
Ja już ciężary rozłożyłem i zaczynam sobie ćwiczyć. Więcej ciężaru, ale z tego co widzę też dużo więcej miejsca zajmują na sztandze, więc nie wiem, czy dużo więcej ciężaru nałożę na sztangę i będę mógł ćwiczyć. Bo to już jest dwadzieścia kilo, więc wydaje mi się, że jeszcze tak dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści kilo maksymalnie może się zmieści. Tak jest już sztanga napełniona na maksa. dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć i dwa i pół, czyli siedemdziesiąt pięć i, e, siedemdziesiąt pięć kilo razem, plus sztanga około dziesięć kilo, czyli osiemdziesiąt pięć kilo. Także na rozruszanie, e, jest ok, natomiast no też inaczej, bo nie ma ławki, więc jest ciężej podnosić i odkładać sobie ciężary. Natomiast no długa przerwa była w klatce na płaskiej. E, no, zanim skończyłem jeszcze challenge, to już przestałem robić płaską. Z tego względu, że miałem ból w klatce, gdzieś tutaj mi coś strzeliło. I robiłem sobie przerwę. Skośną robiłem na hantlach, ale na hantlach to wiadomo też inaczej się robi, chociaż ciężarem też dobrym ćwiczyłem, bo około czterdziestu chyba kończyłem. Ostatni dzień tego roku, a ja robię lampy tyle, ile mi się uda, ale brakuje mi kilku części, które wynieśliśmy do piwnicy, więc muszę, więc muszę iść do piwnicy po kilka części i zaraz zamontuję lampy. W sumie teraz już nie ma odwrotu, bo dwóch lamp nie ma, a przydałoby się światło. A właściwie to trzech lamp nie ma, więc idę działać.